Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Tadeusz Mosz, to trzecia część E K G. Witam Państwa bardzo serdecznie. W naszym studiu doktor Henryka Bochniarz, prezydentka Polskiej Konfederacji Pracodawców Prywatnych Lewiatan, profesor Elżbieta Mączyńska, Szkoła Główna Handlowa, prezeska Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego, Jan Król, były wicemarszałek Sejmu, obecnie Rada Nadzorcza Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Proszę Państwa, cóż tam na rynkach papierów wartościowych, już zerkam. WIG dwadzieścia zyskuje cztery dziesiąte procent, także wzrosty na rynkach zachodnioeuropejskich w granicach jednego procenta. Waluty tanieją w dalszym ciągu. Frank szwajcarski w tej chwili o jeden przecinek czterdzieści pięć setnych procent kosztuje trzy złote sześćdziesiąt dwa grosze. Euro dwadzieścia trzy setne procent, cena cztery złote dwa grosze. Dolar amerykański traci jedną setną procent, kosztuje dwa osiemdziesiąt jeden.
E K G.
Jesteśmy przy części zdziwieniowej. Kto się dziwi pierwszy?
Mogę się podziwić, bo dzisiaj Senat będzie rozpatrywał tak zwaną ustawę spreadową, która budzi moje duże, tak powiem, obawy.
Pani, proszę bardzo, Henryka Bochniarz.
Natomiast y, dziwię się tym, że, że my do każdej sprawy, jaka się zdarzy, to musimy natychmiast ustawę uchwalać. Przecież spready to jest ewidentnie kwestia y, zajęcia się tą sprawą przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta i no nie mogę tego zrozumieć, dlaczego ta nasza biegunka legislacyjna, tak zamiast się zmniejszać, to, to, się, to się zwiększa i cokolwiek się zdarzy, to natychmiast, zwłaszcza przed wyborami, fajnie się pokazać, uchwalić ustawę, zamiast te instytucje, które są do tego powołane, zająć się sprawą i załatwić ją po prostu w sposób pragmatyczny, bo to będą następne tego typu ćwiczenia, prawda? Przecież wiadomo, że wszystkie instytucje szukają różnych metod na tym, żeby, tak powiem, e, zarobić dużo pieniędzy.
Skoro tak,
No ale od tego mamy instytucje, które mają pilnować funkcjonowania rynku, żeby się po prostu tym zajęły.
No i to, to przez to dochodzi do inflacji prawa, do gnicia prawa, bo ustala się przepisy, które następnie nie mogą być egzekwowane, bo tego jest za dużo i system stanowienia prawa, już też o tym mówiliśmy, przypomina gonienie króliczka. Rzeczywistość się zmienia, my próbujemy do tego dostosować prawo, jak już prawo zostanie zastosowane, znowu rzeczywistość się zmienia, więc
no dobrze, to ogólna uwaga, natomiast szczegółowa bardziej, proszę Państwa, od pana Macieja Jurkiewicza z Krakowa. Szanowny panie redaktorze, pozwalam sobie przesłać opis sytuacji, która udowadnia, że ta ustawa chyba jednak ma sens. Sytuacja pochodzi z banku Nordea. Większość kredytów walutowych w ogóle została zaciągnięta ponad dwa lata temu przed rekomendacją yy, Komisji Nadzoru Finansowego wskazującą, że klient powinien mieć możliwość opłacenia kredytu w walucie obcej. Ja i mój znajomy chcieliśmy uruchomić taką opcję w banku Nordea. Okazało się, że musimy podpisać aneks do umowy i zapłacić około tysiąc złotych.
Proszę Państwa, tutaj chodziło o to, że Komisja Nadzoru Finansowego dała taką rekomendację, że można było przynieść po prostu walutę do okienka i spłacić kredyt w walucie, a nie y, korzystać, y, nie korzystać z wymiany przez bank z złotych na franki i zapłacić do tego spread. Problem nie leży w kwocie, ale w formie. Aneks do umowy oznacza, że muszę przedłożyć bankowi ponownie wszystkie dokumenty do analizy finansowej. Co za tym idzie, jeśli na przykład urodziła mi się dwójka dzieci, żona straciła pracę lub zre- ja zrezygnowałem z etatu na rzeczy działalności gospodarczej, to oczywiście z punktu widzenia banku zdolności mieć nie będę. W takiej sytuacji ustawa zdaje się zdejmować irracjonalną barierę do uruchomienia trywialnej czynności, jaką jest spłata kredytu w kasie walutą. Czyli jest tutaj, tak?
No to, ale czy do tego potrzebna jest ustawa? Nie, nie jest do tego potrzebna ustawa.
No tak, ale y, ustawa zdejmuje obowiązek, obowiązek na klienta podpisywania tego aneksu, prawda? Czyli klient nie musi podpisywać y, aneksu i bank nie wyciąga tych dodatkowych, dodatkowych pieniędzy. No, proszę Państwa, no wiadomo, że z, y, cała ta akcja miała charakter y, jakiś tam przedwyborczy. Y, Zapowiedzi były bardzo, bardzo szumne, no ale no, życie jest życiem i ono te zapowiedzi troszeczkę musiało zweryfikować i ostatecznie stanęło na tym, że ty, tych aneksów nie będzie trzeba, nie będzie trzeba podpisywać i bank będzie musiał przyjąć, po prostu będzie musiał przyjąć walutę.
No ale trzeba go zawiadomić dwa tygodnie przed e, spłatą, prawda?
Mhm.
Więc to jest oczywiście znowu papierologia, która będzie tutaj musiała być zastosowana.
Poza tym y, takie pytanie, dlaczego K N F musiał wydać rekomendację o spłacie kredytów walutowych w kasie? Przypomnę, że rekomendacja wyszła już w czasach kryzysowych, kiedy banki przestały udzielać tylu kredytów walutowych. Co za tym idzie, w czasie, kiedy ostro konkurowały ze sobą do dwa tysiące dziewiątego roku, niewiele banków lub żaden nie stosowały takiej praktyki jak zezwolenie klientowi na spłatę walutą z kantoru. Pozdrawiam serdecznie pana e, redaktora i gości. Goście, drodzy, pozdrawiam was od pana
Wzajemnie.
Pozdrawiamy też.
Macieja Jurkiewicza. Bardzo panu Maciejowi dziękuję. I jeszcze jeden y, mail od pana Mateu- Mateusza kredytowy. Jestem wiernym słuchaczem audycji E K G i nie wyobrażam sobie porannego stania w warszawskich korkach bez słuchania pana audycji. Czasem jestem zły, że za szybko dojechałem do pracy i nie mam komfortu słuchania radia. To dzięki wam, drodzy goście. Jestem szczęśliwym posiadaczem kredytu we frankach, aczkolwiek biorąc go byłem w pełni świadom ryzyka oraz korzyści z tego faktu. I tak cały czas twierdzę, że była to dobra decyzja. Zastanawia mnie jednak popularność franku, franków na rynku jako waluty bezpiecznej. Co sprawia, że franki, franki jest tak popularnie, tak popularny i kupowany w momentach kryzysowych. I tu meritum mojego pytania. Dlaczego waluty skandynawskie, korona szwedzka i norweska nie cieszą się takim wzięciem? Przecież oba państwa to oazy spokoju z nadwyżkami budżetowymi, co jest elementem na skalę, ewenementem na skalę europejską. Nie wydaje mi się, by, aby gospodarka Szwecji czy Norwegii była w gorszej sytuacji niż szwajcarska, a wahania kursów tych walut w ostatnich sześciu miesiącach nie są większe niż plus minus jeden dwa grosze. Jeśli pan lub eksperci w studio są w stanie odpowiedzieć mi na to pytanie, będę naprawdę wdzięczny za odpowiedź. Pani profesor.
Ja w ogóle uważam, że systemy i rozwiązania szwedzkie w Polsce są niedowartościowane i nie, niedoceniane.
Dobrze, a, a dlaczego tutaj meritum pytania?
Począwszy...
Dlaczego franki, a nie na przykład korona y, szwedzka czy norweska?
No bo Szwajcaria jest znanym, znanym centrum finansowym, w związku z tym chodzi, dotychczas chodziło to wszystko rzeczywiście jak w szwajcarskim zegarku i ta, ja sądzę, że to się będzie stopniowo zmieniać, jednak szwedzkie rozwiązania nie tylko w obszarze walutowym, ale w ogóle w obszarze gospodarki, systemu gospodarczego zasługują na większą uwagę i refleksję z naszej strony niż
Bo mamy zaufanie do zegarków szwajcarskich. Tak.
No ale słuchajcie, to jest też bardzo wiele rzeczy związanych z emocjami, które na rynku mają ogromne znaczenie wbrew pozorom, tak?
dotychczas. No, animal spirits.
Ale tutaj historyczne, proszę państwa, historia.
Przyzwyczajenie. No ale, ale, to, ale to funkcjonuje.
Neutralność Szwecji. Neutralność Szwajcarii. Co prawda Szwecja y, niby też, no ale neutralność Szwajcarii i taka umowa, napisana banki szwajcarskie, tam wszystkie, bez względu y, na to, co się działo na świecie, tam y, jakby kraje o różnych kompletnie orientacjach, o różnych opcjach lokowały swoje, swoje pieniądze. To była
Bez większych ryzyk,
No
bez,
bez większych ryzyk.
właśnie.
bez, bez ryzyka i taka umowa
Kiedyś czytałem, nie wiem, czy to jest prawda, że
No więc,
niepisana co do tego.
dwadzieścia procent zasobów gotówkowych świata w bankach szwajcarskich jest
Większy depozytariusz
no właśnie to jest to, co powiedziałam, to centrum finansowe.
ulokowane. I to jest oczywiście jakaś też...
No więc właśnie i stąd się, prawda, i stąd jakby już tra- tradycją stało się, że to Szwajcaria jest tym miejscem, aczkolwiek może to powoli się zmieniać. Po tym jak Szwajcaria zaczęła y, podawać rządom informacje <laughs> o, o kontach ich obywateli, o kontach, można powiedzieć, no, y, gdzie znajdują się pieniądze mm, nie do końca legalnie za, zaro, zarobione, to także może się jakoś
Niewłaściwie.
No ale nie zmieniło to jednak stosunku do franka szwajcarskiego.
zmienić do, do, do walut.
Póki co.
E K G.
Profesor.
Pani profesor, zdziwienie.
Kobiety
Pani.
Ja się dziwię, że wczoraj pan redaktor tak bardzo popierał ten przymus i płacenia kary, kary za to, że nie pobiorę paragonu.
na pierwszym planie.
Bardzo mi to martwi.
Nie.
Ale pani by miała karę
No tak.
Ale, ale to absolutnie źle mi pani
płacić? Nie. No to...
No dobrze, ale że ja muszę, że w jakichś krajach wzorujemy się na krajach, które jak nie wezmę paragonu, to...
zrozumiała, pani profesor. Ale ja... Nie. Nie, nie.
Nie, pani ma obo-, czy jest obowiązek
A...
Dlaczego?
wydania paragonu,
A dlaczego ja mam
Para... O.
a pani go nie musi wziąć.
obowiązek go brać?
wzięcia.
No,
Nie ma pani brać
Nie, nie ma obowiązku.
no ale po, podawana był, podawany był przykład włoski.
obowiązku, a nie. Ale to któryś z radiosłuchaczy.
Yy, no właśnie.
Nie, no pani profesor, no nie, nie ośmieliłbym się powiedzieć, że człowiek, który nie weźmie paragonu, ma być karany.
No dobrze.
Ja mówiłem, że ten, który ma wydać paragon, bo jest akcja, przypomnę, proszę państwa, Ministerstwa Finansów, nie bądź jeleń, weź paragon. I ja powiedziałem, że powinna być na tym, który ma wydać paragon, powinna być wisieć tabliczka, nie bądź wiśnia, daj paragon, <laughs> prawda?
Te paragony, te paragony będą zaśmiecały ulice, bo są niepotrzebne
Żeby daj...
Nie, ale one są wydawane, ale one są wydawane.
nam. No wydawane, dobrze. To dlaczego?
No, taki jest.
To, to wtedy, je, wtedy y, byłyby wydawane i o, my żądalibyśmy tych paragonów, gdybyśmy z tego mieli jakąś korzyść.
Tak.
Czyli jeżeli na przykład usługa medyczna mogłaby być rozliczona podatkowo, to ja nie wyjdę od lekarza bez, bez paragonu. Jeżeli nie ma takiego związku, to to w ogóle psu na budę, przepraszam za wyrażenie.
No ale nie, no ale reklamacja jest możliwa. Jeżeli kupuje pani w centrum handlowym towar jakiś, to do trzech dni może go pani zwrócić, mając paragon.
No tak, no o, nie. No oczywiście, ale, ale z dru-
Nie mając, nie. I tak dalej. Poza tym jest dowód zapłacenia.
Dobrze, ale z drugiej
To też jest taki element.
Dobrze,
Pilnują przy tych dom, w domach handlowych, jeżeli się wychodzi, no nieraz sprawdzają towar, bo coś zapiszczy, prawda? I trzeba mieć wtedy
No dobrze, pani
dobrze, to ja się dziwię
paragon.
profesor, to coś dla pani
wobec tego,
Więc...
dobrego, bo to, to jest dla pani sukurs idzie od radiosłuchacza, ale z czym innym czy tym samym?
ale ja chciałam się jeszcze w dalszym ciągu zdziwić. Nie, tym samym chciałam się zdziwić, że równocześnie urzędy skarbowe, jak zaniosę, jak chcę rozliczyć paragon taksówkowy, czyli wydruk yy, taksówkowy, to urząd skarbowy mówi, tak owszem, ale to nie jest koszt uzyskania przychodu.
Tak.
No przepraszam. Dlaczego, dlaczego paragon z taksówki nie jest kosztem uzyskania przychodu? Ja tego nie rozumiem.
A, i to jest, to jest, to jest, proszę państwa, kompletna
Ale to jest uznane chyba, do tego,
Nie, nie jest,
paranoja, ale nie, zaczekajcie.
co się ja orientuję.
nie jest, nie jest.
To jest kompletna paranoja.
Dopiero jestem po audycie. No.
Urząd Skarbowy czy księgowa nie przyjmie paragonu.
Różnie interpretują.
Mówi, że paragon z taksówki, paragon fiskalny z taksówki tak.
Tak.
nie jest dowodem księgowym. Natomiast takim dowodem jest wypisany ręcznie rachunek, wypisany...
No właśnie, co trwa pięć minut.
Ale, ale pani profesor, no tych rachunków to można wypisać nie wiadomo, nie wiadomo
Niedokładnie, więc to jest...
sto pięćdziesiąt tysięcy, tak.
ile i to może być fałszywy, po prostu fałszywy dokument. I teraz a propos tych paragonów.
Ale tutaj chyba różnie też urzędy skarbowe podchodzą, bo ja znam przypadki rozliczania jednak paragonów
Ale tym gorzej dla urzędów, no.
Słuchajcie,
i uznawania
No ale właśnie jak zwykle
słuchajcie, słuchajcie
tego
mamy tak,
jeszcze.
rozliczenia. No właśnie, nie, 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 to tego nie
zależnie od urzędu jest interpretacja.
Oddajmy głos słuchaczom.
popieram.
Witam, panie Tadeuszu. Bądź jeleniem, upomnij się o paragon. Taka mała parodia akcji, którą popiera pan i Urząd Skarbowy. No nie, nie, nie do końca. Ja po prostu uważam, że szarą strefę.
To nie tylko pani profesor źle odczytała pana.
Słuchajcie, słucham pana od lat. Mam duży szacunek dla pańskiej wiedzy ekonomicznej, natomiast wiedza pana i pana gości przez pana zapraszanych o realiach działalności małych przedsiębiorstw jest mizerna. Owszem, zaprasza pan ekspertów ekonomicznych, ekspertów gospodarki, przedstawicieli środowisk gospodarczych, znane nazwiska i piękne teorie gospodarcze, tylko o ile tych ekspertów prowadziło w przeszłości, a tylko ile tych ekspertów prowadziło w przeszłości tak zwany mały biznes, sklep, warsztat
Ja.
Ja?
samochodowy, restaurację, a jeśli ktoś prowadzi, to dlaczego nie robi tego nadal?
Ja. Ja.
A właśnie, dlaczego nie robicie tego nadal?
Nie, nie, ale ja robię cały czas.
Państwo prowadzili te biznesy Proszę pana słuchacza, bo tak się podpisał pan.
Czy prowadzą?
Oczekuj, oczekujemy państwo, yy, o, przepraszam teraz, oszukujemy państwo nie dlatego, że chcemy, tylko dlatego, że musimy. Koszty działalności dla małych przedsiębiorstw są po prostu zbyt wysokie. Nie wyjdziemy na ulicę tak jak górnicy, nie będziemy palić opon, nie wysypiemy zboża na tory, które y, się y, przejmie strajkiem, kto się przejmie strajkiem sklepikarza, restauratora. Nikt nam nie umorzy zaległości wobec Z U S skarbówki, jak umorzono kopalniom. Nie przechodzimy na wcześniejsze emerytury jak strażacy, policjanci, górnicy. Nikt nie dokłada do naszych emerytur jak rolnikom. Jesteśmy najzdrowszą grupą społeczną. Słyszał pan o sklepikarzu, restauratorze, który jest na rencie? To my w większości zarabiamy na te wszystkie przywileje. Owszem, są zgodne z prawem, ale czy są sprawiedliwe? To dzięki tym przy, yy, przewijają, przepraszam, przy, koszty działalności, przy, nie, nie, przy, wcześniej nie zweryfikowałem tego. Koszty działalności gospodarczej są tak duże, a dzięki tym przywilejom to miałem napisane, tylko jest napisane z błędem i dlatego nie odczytałem. To dlatego musimy ukrywać część dochodów, to dlatego nie zawsze dajemy paragon. Jak państwo polskie chce, abyśmy byli uczciwi, to niech zacznie być uczciwe w stosunku do nas. Niech zacznie pobierać podatki, a nie doić podatki. To wystarczy, abyśmy przestali oszukiwać. Paragon dla każdego, ceny dziesięć do dwudziestu procent wyższe dla każdego. Niech pan wspomni również o tym. Ciekawe, czy poruszy pan na antenie ten temat. Czasami <laughs> dobrze wysłuchać je z obu stron. Otóż poruszyłem, proszę pana słuchacza, z poważaniem.
No poruszony został, tylko warto by rozmawiać o konkretnych kosztach. Ja rozumiem, że radiosłuchacz ma na myśli ZUS właśnie, ZUS, no bo oczywiście energia jest droga i tak dalej, ale to jak gdyby nie zależy, to wszystkich ona dotyczy, prawda?
Nie, ZUS. Oczywiście, przede wszystkim koszty pracy.
I dotyka paliwo
Ale między innymi
Z
No ZUS
to,
w tej chwili.
wykształcenia
też wszystko.
to, co można
Więc,
ekonomista pan jest.
zaliczać do kosztów uzyskania przychodów, prawda? To ta
No właśnie.
Pan jest z wykształcenia ekonomistą.
lista jest kompletnie...
I teraz P S. Przez kilka lat prowadziłem biznes w Niemczech. Przy, przy instalacji kas fiskalnych pan z firmy wskazał mi taki mały guzik. Jak to się naciśnie, to tak zwany paragon znika. Niewyobrażalne, prawda? Różnica między Urzędem Skarbowym w Niemczech i w Polsce też niewyobrażalna, ale to już zupełnie inna opowieść.
Nie no,
a można jeszcze coś o
Ciekawe?
podpisujemy się pod tym.
zdziwieniach?
Tak, proszę.
No więc z takiej większej, że tak powiem, polityki gospodarczej, bardzo mnie dziwi ten protest yy, PiSu i S L D przeciw prywatyzacji Specu Warszawskiego. Niedawno rozmawialiśmy o Jastrzębskiej Spółce Węglowej, gdzie ogromne protesty związków zawodowych były. Prywatyzacja została prze-, znaczy wprowadzenie na giełdę.
Przekupiona, przekupiona.
No tak, ale przeprowadzona. Jest pytanie, czym przekupić y, warszawiaków w sytuacji, w której y, to referendum by miało miejsce. Ta zapowiedź i porównanie z miastami, gdzie już jest prowadzone ciepłownictwo i ceny wcale nie rosną tak bardzo, to jest argument za prywatyzacją. I nie dziwi mnie, że PiS <laughs> protestuje, no bo taka jest jego filozofia, ale że S L D się do tego dopisuje, które z jednej strony chce uchodzić za no, taką bardziej liberalną partie. To mnie bardzo dziwi i obiektywny sojusz tworzą, wbrew protestom, że takiego sojuszu nie będzie.
Ale trzeba, ale trzeba dotrzeć do mieszkańców po prostu z obiektywnymi informacjami i myślę, że to miasto też tego nie zrobiło.
Tak, i chyba tutaj zabrakło tej akcji ze strony miasta.
Bo wydaje mi się, że doświadczenia właśnie wielu miast pokazują, że to absolutnie prowadzi do tego, że jest lepsza obsługa i niższe ceny.
Więc zachęcamy panią prezydent do akcji, że tak powiem, no, reklamowej, <laughs> związanej z prywatyzacją specu.
A to jest skoro pan prezydent do takiej akcji, to proszę państwa, mer litewskiej stolicy przejechał czołgiem, czołgiem przejechał przez samochód, który parkuje na y, ścieżce rowerowej, ale ma, ale ma, tak, no samochód opancerzony, to czołgiem napisane w gazecie.
To świetne. No, samochodem opancerzonym, nie czołgiem, tylko to jest samochód opancerzony na kołach, nie czołgiem.
Tak, samochód opancerzony, bojowy wóz piechoty być może.
No właśnie.
Właśnie, y, czołgiem przez Mercedesa takiego, ach, którego...
No więc mnie to zastanawia, czy to był podstawiony Mercedes, czy faktycznie prywatna własność, no ale w takiej sytuacji nie jest napisane, kto zapłaci za tego Mercedesa.
I to, żeby nie parkowali. <laughs> Wyobrażam sobie panią, naszą panią prezydent z Warszawy, która jedzie takim wozem opancerzonym i taranuje.
Czy z urzędu miasta, czy z urzędu miasta, czy miasto zapłaci temu właścicielowi?
Dziękuję bardzo, to wszystko w naszej dzisiejszej audycji.
Nie wiem.
Dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję moim gościom, którymi byli dzisiaj Henryka Bochniarz, Elżbieta Mączyńska i Jan Król.
Do widzenia, dziękuję.
Ja się nazywam Tadeusz Mącz.